なんか火が消えない。電車で来たら。
Cześć, witam w następnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj wybieramy się nad rzekę zrobić sobie grilla. To jest dosyć rzadko, żeby ktoś jechał pociągiem sobie na grilla nad rzekę, ale jakoś sobie poradzimy. Nie mamy samochodu, więc musimy jechać pociągiem. Jest to bardzo malownicze miejsce w okolicach Nary i jest tam dosyć mała taka wioska, więc będą bardzo ładne widoki. Przed wyjazdem na grilla wypijemy sobie kawę. Kanpai, smacznego.
今日はまずスーパーに買い、
Najpierw idziemy do sklepu. Nadal nie kupiliśmy sobie nic na grilla, mamy kupiony tylko grill jednorazowy. Musimy się jeszcze trochę przygotować, więc idziemy do supermarketu. Później jedziemy już właśnie w stronę rzeki, żeby zrobić sobie grillane. 日本には何のお肉は食べる？バーベキューの時。
え、ビーフでしょ。
あ、ビーフ。
うん。
ポーランドにはソーセージは一番人気かも。
あ、そうなん。
そう。でも魚も？
そっか。魚は、あ、そう、イカ、エビとかは食べるかな。
ああ、ポーランドには全然こんなお魚はない。
それ以外はないか。
Więc jest to godzina od nas, nie jest to takie miejsce w mieście, jest to bardziej na uboczu, ale no, są piękne widoki, jest to naprawdę warto, chociaż dostać się tam naprawdę ciężko. ちょっと複雑ね、この場所に行く。
うん。
外国人のためのめっちゃ難しいね。
ほんま。
全然人は知らないと思う。
あ、そう、ワンマン電車って言ってね、古い電車に乗る。
ああ、そう、このワンワン。
それがね、ワンマン。 <laughs> ワンマン。
Jesteśmy już w sklepie, robimy zakupy na grilla. 何いる？お肉ね。
お肉。お、これいいか。You want sausage?
おうん、欲しい。
これにしようか。
そう。
そんないらないもんね。
アメリカ産。
こんなんでいいか。あ、タン。
高いね。でも、美味しそう。
お、タン。
Maybe tan mo 買う。
え、いいの？
うん。
高いよ。
でも美味しいかもね。バーベキューの時。You like so.
じゃあ、あと1個なんかお肉買って終わり。なんかいっぱいセールだね。 <laughs> めっちゃオフになってる。
Oh.
焼肉のお肉ってどれだろう。
和牛？
うん。黒毛和牛、カルビ、もも。ももがいい？あ、こっち。もも。タスマニアビーフ。
うん。
セールばっか。
はい。あ、でも今私は悩む。
何？
先のは運転者だから、私ビール顔はちょっと悪いかもね。
あ、ビールいいよ。
ほんま？
うん。
ありがとう。
そう、私たちちっちゃいコンロで1時間しかできないからね。そんなお肉買えないね。
パンもいる？ポーランドにはよくパン。
バーベキューで？
Take パンとお肉一緒に食べる。
あ、そうなん？あ、おにぎりでいいじゃん。おにぎり買おうよ。
ああ、おにぎりはいい。
日本スタイル。おにぎりの代わりにこういうのにする？
うん、美味しそうね。
これでいいか。
うん。
クリスチャンが好きな
お、こっちにはの方が安い。
ビタリスト。
そう。
私は嫌い。
最近は嫌い。
めっちゃ苦い。
うん、だから美味しいね。
そう、これだってちょっと6%、普通のビール5%やけど。さすがポーランド人ね。
年齢確認書185円。398円。631円。
あ、ごめん。大丈夫。
2344円です。お支払い方法をお選びください。
Wszystkie zakupy wyszły 2334 jeny, więc to jest tak około 60 zł pewnie.
和音音が鳴るまでタッチしてくだ さい。カードをお取りください。
オッケー。
Jak myślicie, jak sakino wygląda w czapce?
何？
Sakino się ze mną nie zgadza, ale uważam, że bardzo jej pasuje.
何？
Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie.
何？
No to w drogę.
行こう。
Ostatecznie jednak zdecydowaliśmy się na samochód. Jak zobaczyliśmy, ile mamy rzeczy do zabrania, no to <laughs> ciężko byłoby się jednak zabrać pociągiem. Pewnie dałoby się, ale byłoby to dosyć upierdliwe, więc wynajęliśmy samochód. W Japonii w sumie carsharing jest dosyć popularny. A jak to wygląda w Polsce? Ludzie często Wynajmują samochody? Pamiętam, że jak jeszcze byłem, to dosyć popularny był Traficar, ale no nie wiem, jak, ja nigdy nie używałem. Znajomi używali, jak to w Polsce wygląda. A słyszałem, że te samochody często są dosyć brudne w środku i to jest taki dosyć duży minus. W Japonii jednak mimo wszystko te samochody są czyste. To się troszkę inaczej dba o to dobro wspólne niż w Polsce. To jest dosyć duży plus. My niestety własnego samochodu nie mamy. Pewnie byśmy chcieli, tylko no, w Japonii no, nie jest to też takie proste. Oj, <laughs> policja tu stoi, trzeba uważać. W Japonii, jeśli chodzi o posiadanie samochodu, trzeba mieć najpierw parking i wtedy można dopiero kupić. Trzeba mieć wykupione miejsce parkingowe i wtedy można sobie kupić samochód. Ja jeszcze też nie... O, pokażę wam widoki, bo teraz jest naprawdę ładnie. O, nie wiem, jak to widać u was, ale no robi to wrażenie.
およそ700メートル先、下田原ランプを右方向です。
Te góry, ta zieleń. Naprawdę uwielbiam japońską przyrodę. Góry, przyroda, sakino. No i w każdym razie, na czym to skończyliśmy? Jedziemy teraz na grilla.
およそ300メートル先、下田原ラン プを 右方向です。
Mamy jeszcze tutaj z godzinę drogi. Jest to no troszkę dłużej to wszystko zajmie niż myślałem. Długo się tutaj z tego miasta wyjeżdża. Jednak jest dosyć dużo, jest dużo świateł, to wszystko przedłuża, no ale jest jak jest.
次の信号は右方向です。
A też właśnie staram się sobie załatwić japońskie prawo jazdy, bo zapomniałem sobie zrobić międzynarodowe.
右方向です。
Jak byłem w Polsce, jakoś, no nie miałem na to czasu, żeby się za to zabrać, więc 3 tygodnie powinienem to zrobić, no ale niestety, więc teraz sobie zmieniam na japońskie prawo jazdy. No nie jest to takie trudne, jak się wydaje. Podobno nie jest.
5 キロ以上道な りです。
Póki co przetłumaczyłem swoje polskie na prawo jazdy na japoński i teraz muszę iść do ośrodka, żeby to wszystko wymienić. Czytałem, że to powinno iść dosyć sprawnie wszystko, więc zobaczymy. Będę relacjonował na bieżąco, jeśli będą jakieś problemy i czy się wszystko udało. Więc
5キロ以上道なりです。
zobaczymy się na miejscu. O, でも日本には車はリミットある？スピードリミット？
うん。
何のリミット？
車自体の？
そう。
あ、わかんない。
私読んだ。日本にはリミットは180キロ。ポーランドにはこのリミットはない。でもリミットはいいと思う。時々ポーランドにはバカの人は300キロに行く。
<laughs> ね。
めっちゃ危ない。次のどうやってはこんなポーランド語上手になった？
<laughs> 上手になった？
この質問最近あったね。
上手になってないよ。
なってない。
なってないよ。単語だけわかるけどね。
うん、そう。
クルチャク、ウメチ、七五ししみにし。
クルチャク。あ、すみません。
<laughs> あ、安い。
<laughs> かわいい。Więc jeśli byście chcieli również Q&A, macie do nas jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach, albo jeśli będą jakieś krótkie te pytania, to odpowiemy w komentarzach, a jeśli będzie coś dłuższego, to wtedy nagramy jakieś wideo, albo po prostu w trakcie jakiegoś wideo odpowiemy na wszystko. Oczywiście w granicach rozsądku, ma się rozumieć. No, これはさ、いっぱいが質問あった。Q&A の時。
うんうん。
そう、そう。
ありがとう。
Dziękuję właśnie też za te wszystkie pytania. I no też dziękuję wam, że jesteście z nami i nas wspieracie. Jest to dla nas duża dawka motywacji. So, でも先のも、カンパ欲しいね。
あ、そうだね。家。
そう。だから私たち普通の車買わないかもね。
買うよ。
買う？あ、私はもっとカンパの方が先に欲しい。
スバル。お、恐竜。
あ、スバル？
うん、スバル欲しい。
トヨタじゃない？
あ、トヨタもいいけど。スバルかトヨタ。
A właśnie, w Polsce też są kempingi dosyć popularne, nie? Ale raczej nie nad rzeką, tylko nad jeziorem albo nad morze się jedzie. Lubicie jeździć na kempingi? Dajcie znać. Ja raczej zbytnio nie jeździłem z rodzicami. Też ojciec pracował za granicą, więc zbytnio czasu nie było na takie rzeczy. Też pochodzę ze wsi, więc to troszkę może też dlatego inaczej wyglądało.
南の
Jesteśmy już na miejscu. I no powiem wam, robi to wrażenie, jak wyjdziemy z samochodu, pokażę wam tutaj, pokażemy wam okolice. Jest naprawdę pięknie, jednak nie ma to jak japońska natura. O! Miasta w Japonii są ładne, ale ta przyroda to jest coś niesamowitego. Robi wrażenie. O, idziemy mostem, pokażę wam, jak to wygląda.
およそ300メートル先、右方向です。
Uwielbiam japońskie góry.
おいおいおい。おいおいおいおい。
まもなく右方向です。右方向です。まもなく右方向です。この先、実際の交通規制や道幅に注意して走行してください。その先、200メートルで目的地周辺です。
No. O.
これか。
O.
この前歩いたとこだね。
そうそう。先に行った。
攻め、これ前から車来たら最悪や。
O, <laughs> 狭いね。細い。
歩いてる人がいるよ。
A. Więc jak widzicie, nie jest tutaj najłatwiej.
おお、やば。
Wąsko jest. Co?
大きい車。
まもなく目的
Jej, jesteśmy na miejscu. Suitane. <laughs> Jesteśmy już na miejscu. Troszkę tutaj wygląda to bardzo polowo, ale no jest jak jest. I no i powoli zaczynamy sobie grillować, a później sobie pewnie popływamy. 最初食べる、後で泳ぐ。
そうそう。でも最初に私たちこのコーヒー作りました。
Koki.
ポップコーンみたいな。
So, <laughs> zobaczymy, jak to nam wyszło w ogóle.
川。
あまり水も冷たくなくていいですね。いいね、いい天気。
めっちゃいい天気ね。
うん。
景色も。No dla Polaka to taka temperatura nie za bardzo. Dzisiaj ponad 35 stopni. 日本人のためのこんな天気、この温度はまだ大丈夫？
暑いよ。
うん。
でも川があるからね、まだ。
そう、だからちょっと涼しいね。
うん、風も川もあって。見せとくか、こんな。ミルでひいて、こんな感じです。コーヒー。薄いコーヒー。 <laughs> 紅茶みたいな色。お腹すいたね。私たちのお皿。バーベキュー。タン。
説明これなんあ。
これタンと、これはレモンバジルソーセージ。いただきます。うん、うまっ。
よかった。
おいしい。
sakino一番好きね。
あ、これソーセージ。
あ、ソーセージ。
弊社の。おいしいね。
うん。面白い。でも、もっと時間。Dzisiaj warunki bardzo polowe, ale najważniejsze jest, żeby się wyrwać na chwilę w taką pogodę. O. O. Dzisiaj tak trochę właśnie bez przygotowania przyjechaliśmy.
入ろうよ。
<laughs> Ojogo. O!
気持ちよかったね。
気持ちよかった。水はめっちゃよかった。
ね。
最初冷たい。
でもいいね。
うん。やっぱり。
愛媛も楽しみや。
うん。Pamiętaj, dzisiaj jest 35 stopni, więc jest naprawdę ciepło. Jest dobra pogoda, żeby sobie popływać.
だって。
やっぱり私たちのためのバーベキュー一番大事じゃないよ。
<laughs>
<laughs> 川の方が大事。
ね。あそこにの線路にね、がワンマン電車、あそこ。
ああ、そうそうそうそう。
1 時間に1本ぐらい走る。さっき電車あったのにな。
うん。
で、これ、ここの駅、すぐそこが駅だから、ね、歩いてこれる。
そう、もう。
ね。
Więc jeśli byście chcieli się wybrać w takie miejsce, to jest taki plus, jest tu dosyć mało obcokrajowców, więc będą was, no, plus jak plus. Zwracali na was uwagę, ale jak pójdziecie do jakiejś knajpy, to na pewno...
あ、ほら、ワンマン電車。
O! One one.
ワンマン。 <laughs> ワンマン。
Więc naprawdę będzie dla was to wyjątkowe przeżycie.
電車で来たらカッパが
Więc dziękuję wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Dajcie znać, jak wam się podobało. Jak wam się podoba taki obraz natury tutaj w Japonii. Fajnie jest tutaj się wybrać na grilla, sobie coś zjeść, popływać. Naprawdę to lubimy. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, trzymajcie się, hej!